Cześć, witajcie na kanale Polish Polyglot. Dzisiaj będzie o pracy, mianowicie o pracy dla osób, które znają języki obce. Bardzo często ludziom się wydaje, że osoba, która zna języki obce, która zna wiele języków obcych, to jest taka osoba, która powinna pracować jako tłumacz albo jako nauczyciel języków. Nie jest to tak do końca, to są tylko dwie z wielu, bardzo wielu możliwości, gdzie może pracować osoba, która zna języki obce. Akurat te dwie możliwości nie wchodzą w rachubę w moim przypadku, dlatego że jestem dość niecierpliwa i dlatego raczej nie lubię tłumaczyć. Tłumaczenie wymaga sporej cierpliwości i tej cierpliwości mi zdecydowanie brakuje, więc wolę robić bardziej dynamiczne rzeczy niż tłumaczenia. Jeśli chodzi o nauczenie języków obcych, to mam już na tym polu doświadczenie i zrezygnowałam z tego po jakimś czasie, dlatego że stwierdziłam, że nie jest to zajęcie dla mnie. Ja chętnie prowadzę konwersacje z jakiegoś języka, natomiast nie lubię prowadzić takich typowych lekcji, jakie są wymagane w jakiejś szkole językowej czy w jakiejkolwiek szkole. Prowadząc zajęcia z języka włoskiego, miałam zawsze problem z tym, że część uczniów była bardzo zmotywowana, uczyła się, robiła zadania domowe, uczyła się w domu, przygotowywała się do tego i starała się również robić to, co ja im zalecałam i naprawdę były postępy w tej nauce. Natomiast druga część nie miała ochoty się uczyć tak naprawdę, więc oni zostawali z tyłu i to powodowało taki dysonans między tymi uczniami i ciężko jest wtedy nauczycielowi dopasować lekcje do tych, którzy idą do przodu i do tych, którzy zostają daleko w tyle. I wtedy oczywiście ci, którzy zostają w tyle, odczuwają stres podczas lekcji, ponieważ nie rozumieją, o co chodzi, natomiast ci, którzy są dużo bardziej w przodzie, odczuwają taką irytację, ponieważ lekcja musi być też dopasowana do tych, którzy pozostali z tyłu i wtedy żadna ze stron nie jest tak do końca zadowolona. Dlatego ja zrezygnowałam z pracy jako nauczyciel języków obcych i jeśli jeszcze do tego kiedyś wrócę, to tylko i wyłącznie jeśli chodzi o konwersację. Konwersacje chętnie prowadzę, natomiast typowe lekcje, jak już powiedziałam, nie. Ale tutaj się oczywiście nie kończą możliwości, gdzie może pracować osoba znająca języki obce. Prawda jest taka, że taka osoba może pracować dosłownie wszędzie. Przeważnie w ogromnej większości przypadków, jeśli nie zawsze, osoba po studiach, która zaczyna pracę w jakiejś firmie, tak naprawdę nie wie, co ma zrobić. Tak naprawdę nic nie potrafi z tych rzeczy, które trzeba robić w tej firmie. Jeśli studiowała ekonomię, jeśli studiowała jakiś wąski przedział ekonomii i w tym jest, powiedzmy, specjalistą, to i tak po przyjściu do pracy wiele rzeczy nie umie zrobić. Więc tak naprawdę pracodawca może zatrudnić na jakieś tam stanowisko ekonomiczne, na przykład osobę, która jest po studiach humanistycznych, po studiach językowych, zna języki obce i wszystkiego ją nauczyć tak samo jak musi nauczyć wszystkiego osobę po studiach ekonomicznych. Oczywiście ważne jest, żeby taka osoba po studiach humanistycznych miała również smykałkę do liczb i umiała się posługiwać Excelem, ale to akurat na szczęście nie jest wykluczone. Ludzie są przekonani, że dużo łatwiej nauczyć się jest konkretnych rzeczy, na przykład z dziedziny ekonomii, niż nauczyć się nowego języka. Więc taka osoba, która zna języki obce, ma naprawdę przewagę i jest bardzo chętnie zatrudniana, mimo że wielu osobom właśnie się wydaje, że ja tak naprawdę nic nie potrafię, znam tylko dwa języki obce. Otóż nie, rzeczywiście pracodawcy są nastawieni dosyć pozytywnie do osób, które znają języki obce i potrafią docenić ten fakt i chętnie takie osoby zatrudniają. Także nie bójcie się ubiegać się o stanowiska, które teoretycznie nie pasują do waszego kierunku studiów, bo jeśli znacie języki obce, to naprawdę jest duża szansa, że dostaniecie swoje upragnione stanowisko. To wszystko wynika głównie właśnie z mojego doświadczenia, ponieważ ja zawsze dostawałam pracę właśnie ze względu na znajomość języków obcych i za każdym razem, kiedy pytałam pracodawcy, dlaczego wybrał akurat mnie, to dowiadywałam się, dlatego że znam 5 języków obcych i mogę właściwie wiele osób w firmie na przykład zastąpić, a całej reszty mnie po prostu nauczą. Więc zawsze, kiedy ubiegam się o pracę, jestem wśród priorytetowych kandydatów i właściwie mogę sobie wybrać, czy chcę dostać tę pracę, czy może jakąś inną. Ale bardzo ważne podczas szukania pracy jest odpowiednie napisanie CV, jeśli chodzi właśnie o tą rubrykę z językami obcymi. Bardzo wielu ludzi pisze na swoim CV, że zna jakiś język w stopniu komunikatywnym. Ja już wcześniej o tym mówiłam. Z mojego doświadczenia wynika, że osoby, które piszą w taki sposób, to są osoby, które tak naprawdę tego języka dobrze nie znają i nie potrafią go zastosować na jakimś wysokim poziomie w pracy. Więc pisanie, że znam język komunikatywnie, to jest takie troszkę unikanie tematu, że może ktoś się na to nabierze, że ja potrafię się w tym języku komunikować. Prawda jest taka, że albo znasz jakiś język bardzo dobrze i potrafisz go zastosować na wielu płaszczyznach życia i potrafisz go zastosować również w życiu profesjonalnym, czyli w pracy, albo nie znasz tego języka tak dobrze i jego znajomość tak naprawdę się Twojemu pracodawcy nie przyda do niczego. Ja na przykład nigdy nie wymieniam na CV języków, które znam w stopniu średnio zaawansowanym bądź jestem jakaś mniej więcej początkująca, ponieważ to absolutnie nie ma żadnego sensu. Pracodawca nie musi o tym wiedzieć, dlatego że ja tych języków i tak bym nie zastosowała, pracując w jego firmie. Na nic mu się ta wiedza nie przyda, także ja zawsze tylko wymieniam języki, które znam w takim stopniu, żebym mogła je zastosować naprawdę w życiu profesjonalnym. W moim przypadku to jest właśnie tych 5 języków, natomiast wszystkie inne, które znam, jakby to powiedzieć komunikatywnie, nie wymieniam ich po prostu w CV, bo jest to bez sensu. Oprócz znajomości języków postaraj się również zdobyć jakieś konkretne doświadczenie i konkretne umiejętności, czyli na przykład jeśli studiujesz języki, to nie staraj się podczas studiów o pracę na przykład nauczyciela języków, ponieważ to w ogóle nie poprowadzi Cię dalej w żaden sposób. Postaraj się o jakąś pracę w zawodzie, który naprawdę chciałbyś wykonywać w przyszłości, na przykład z dziedziny ekonomii, czy może z jakiejś dziedziny technicznej, cokolwiek by to nie było, postaraj się zdobywać właśnie doświadczenie od samego początku w tym zakresie. I tutaj na pewno już żaden pracodawca Ci nie odmówi pracy, jeśli zobaczy, że masz już doświadczenie, a dodatkowo znasz kilka języków obcych, czym akurat inni kandydaci, którzy może skończyli studia kierunkowe, nie mogą się pochwalić, więc zawsze będziesz jednym z priorytetowych kandydatów. Ok, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że tchnęłam trochę nadziei w Wasze poszukiwanie pracy. Uczcie się języków, ale również uczcie się konkretnych umiejętności, zdobywajcie doświadczenie w konkretnym zawodzie. Na pewno Wam się to opłaci. Dzięki za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, no to klikajcie kciuki do góry i do zobaczenia następnym razem. Pa! Ponieważ ja tych języków i tak nie zastosuję, pracując u niego.